Tromba o spotkaniu z Frizem, które potwierdził oraz w końcu opowiedział, jak naprawdę wygląda sytuacja z ekipą, więc będzie ciekawie. Yy, witam was serdecznie, widzowie, w dzisiejszym odcinku. I co, ostatnio to, co zrobiliście, było naprawdę niesamowite, także przebijmy to i wbijamy tutaj te sto pięćdziesiąt łapek i wtedy już za dwa dni dostaniesz kolejny świetny film, a jak się postaracie, to i za jeden dzień. Więc zostaw lajka, bo się opłaca, no i oczywiście zostaw suba z dzwoneczkiem po więcej newsów, a już zawsze będziesz ze wszystkim na bieżąco. I zacznijmy sobie od tematu odnośnie kanału sportowego, wokół którego naprawdę no w ostatniej tam powiedzmy w ostatnim pół roku no było ogrom kontrowersji związanych głównie z tym, jak mocno upadł przez odejście oczywiście Krzysztofa Stanowskiego, które nastąpiło. Ich wyświetlenia diametralnie spadły. Jak się okazało, dużo osób oglądało właśnie kanał sportowy tylko i wyłącznie ze względu na Krzysztofa Stanowskiego. A gdy spojrzymy sobie na statystyki kanału sportowego, widzimy z miesiąca na miesiąc totalny spadek wyświetleń. Wcześniej było to około dwudziestu do piętnastu milionów wyświetleń miesięcznie, teraz spadło to najpierw do dwunastu, a później do siedmiu milionów wyświetleń. Oczywiście dalej jest to naprawdę ogrom, ale widać ogromną tendencję spadkową i jeśli będzie tak dalej, to kanał może totalnie upaść. No i widać też oczywiście tendencję spadkową na filmach, a teraz prawdopodobnie jeszcze bardziej tendencja, tendencja spadkowa się nasili przez to, że z dupy, czyli Maciej Dąbrowski, odszedł z kanału sportowego już totalnie oficjalnie. Kanał sportowy na Twitterze napisał: dzisiejszy poranek był pożegnalnym występem w kanale sportowym program z dupy. Dziękuję za współ- dziękujemy za współpracę i życzymy powodzenia. No i jeszcze on dodał, odpowiadając na komentarze: dzisiaj podjąłem taką decyzję i oznajmiłem szefowstwu, że odchodzę. Dziękuję za te prawie dziewięć miechów wspólnego wstawania na siódmą trzydzieści raz lub dwa razy w tygodniu. Do zobaczenia, kochani. Oczywiście kanał sportowy niestety no totalnie dalej będzie upadał i być może właśnie on pojawi się w kanale Zero, który został założony przez Krzysztofa Stanowskiego już po odejściu z kanału sportowego, który to jeszcze bardziej będzie, no wygląda, jakby miał mieć jeszcze większe zasięgi, bo jak na razie na kanale Zero pojawił się jedynie jeden film, który wygenerował półtora miliona viewsów, a był tylko opowiedzią, co na nim będzie. No i kanał ma już na ten moment około pięćset tysięcy subskrypcji, a planowany start jest już pierwszego lutego, więc prawdopodobnie już wtedy ujrzymy, jak to będzie wyglądało, ale zapowiada się to dosyć ciekawie. No i właśnie może Maciej tam się pojawi. Oczywiście to nie jest w żaden sposób potwierdzone, ale takie są moje, powiedzmy, jakieś tam spekulacje. Teraz przejdźmy do ważnego tematu odnośnie Fame M M A, bo jak wiecie bądź nie, no to dzisiaj miało miejsce oficjalne ogłoszenie karty walk. I co ciekawe, zostały tam pokazane również nowe nowe jakieś działania ze strony Fame'u, ponieważ jest tam jakiś tam powiedzmy turniej, w którym jedna osoba zwycięży dwa miliony złotych. I ogólnie osoby, które w całym Fame M M A się przedstawią, to Amadeusz Ferrari, Polak, Krycha Malczyński, Józef, Filipek, Wiewiór, Tańcula. No i teraz to jakby to był ten turniej, a walki to co-main event Don Kasjo versus Boxdel, dziewiąta walka Darolew versus Xayoo, ósma no to będzie tam półfinał tego turnieju jakby, szósta walka Kosa versus Tuszol, piąta Alan versus Vampir, no i reszta to już są jakby te, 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 te turnieje jakby powiedzmy, bo wiadomo, no nie wiem, o co chodzi w tym turnieju, ale to jest jako main event ten turniej cały. No i ogólnie pierwsze dwie walki, no to jeszcze są zakryte i ich nie znamy. Pewnie będzie to coś powiedzmy podsta- podstawowego. I co ciekawe, mamy już oficjalnie informację, że Wardęga nie zawalczy z Olejnikiem na całej gali. No ogólnie karta walk czy prezentuje się jakoś niesamowicie? Myślę, że nie, ale myślę, że może być to ciekawe z uwagi właśnie na ten turniej. Jedyne co, co, co jest tam może ciekawe, to Darolew versus Xayoo. No i może w jakimś stopniu ten co-main event Don Kasjo versus Boxdel, ale czy mnie to jakoś bardzo mocno ciekawi? Myślę, że raczej już nie. No a jest to dwudziestka jubileuszówka, więc powinno być to według mnie ciekawsze i lepsze, ale może się pozytywnie zaskoczymy już na żywo. Zaskoczony na pewno wczoraj był naprawdę bardzo mocno Budda z ilości osób na streamie, ale nie tylko, bo wyda- wydarzyło się tam naprawdę wiele rzeczy. Przykładowo gościu, który tak naprawdę w tam pierwszych kilkunastu minutach live'a wygrał super. Okazało się, że nie ma go w Polsce, jest y, chyba w Kolumbii, z tego co pamiętam, nie chcę się pomylić. No i tam chyba dopiero po godzinie y, mógł z nim sobie pogadać. Okazało się, że całe auto w pewnym sensie odebrał jego syn, ale nie odebrał go fizycznie jakby, no bo oczywiście prawnie nie mógł z nim, nie mógł nim wyjechać, ale pojawił się na samym streamie i pojawił się również przy tym aucie oraz właśnie w aucie, bo je odpalał. Dodatkowo na streamie pojawił się live I R L, w którym pojechali oni na przykład do domu dziecka oraz pokazywali perspektywę, jak to wszystko działało, bo działało to tak, że jechali oni do zwycięzcy Supy po niego, no i przy, przywozili go jakby właśnie do studia. Dodatkowo gościu na przykład, który wygrał Audi, również bardzo pozytywnie nastawiony. Reszta aut w sumie nie pamiętam, chyba jeszcze jedno zapadło w pamięć mi. Posłuchajcie sami, jak gościu wygrał E czterdzieści sześć.
Z, z kim mam przyjemność, przepraszam?
Przemek.
A, a Przemek ogląda live'a, czy nie?
No, no, nie oglądam ogólnie.
To wszyscy, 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 ku... Co tam z tyłu?
A, cześć, Przemek, ziomuś.
Co tam z tyłu, chłopie? Wypuść ją, wypuść ją!
Siema!
Siema! Z kim to? Z kim ja gadam?
No. A, Przemysław, jestem Boski.
Czy wy jesteście delikatnie przychmieleni?
Mało powiedziane, Buda, Winko dobry.
No, była to dość ciekawa reakcja, był on pewnie troszkę po y, pewnych y, środkach, tego nie wiemy oczywiście, ale tak myślę. Został tam oczywiście pobity rekord osób. Czy byłem jakoś zdziwiony? Myślę, że nie, bo to było wręcz pewne, że takowy zostanie pobity. Jeżeli udałoby się pobić siedemset tysięcy, co prawie się udało, to byłby no naprawdę piękny wynik. Niestety został tutaj pobity rekord, ale osób było dokładnie sześćset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy sto pięćdziesiąt osiem osób w rekordowym momencie, więc siedem, siedem, siedemset tysięcy osób nie było, ale no wiecie, no jest jeszcze może kiedyś szansa. Było oczywiście nieco mniej, ale rekord został pobity, bo wcześniejszy należał do Wardęgi, który podczas Pandory Gate odpalił live'a i oglądało go ponad czterysta tysięcy osób w jednym momencie. Dalsze miejsca to właśnie również Budda z wynikiem dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, no i jeżeli chodzi o Twitcha, no to Xayoo z wynikiem stu dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy i Izak z, z wynikiem stu jedenastu tysięcy, więc prezentuje się do, do, to dosyć okazale. Jak się okazało i w sumie no to już było od dawna wiadome, że jest to ostatnia loteria z rąk Buddy. Jednakże czy będzie faktycznie ostatnią ostatnią, tego nie wiemy, ale mam nadzieję, że nie, bo jest to dosyć fajne, no i widać, <laughs> jest to dosyć też mocno, mocno zasięgowe. Teraz przejdźmy do oficjalnego tematu odnośnie ekipy Friza i jej powrotu, ponieważ wiadomo, no na przestrzeni tam ostatniego czasu pojawiło się masę plotek odnośnie jej powrotu. Z uwagi na na przykład TikToki, od Murcix do słynnej ekipy piosenki. Później okazało się, że do internetu wyciekło prawdziwe, jak teraz się dowiedzieliśmy, zdjęcie Tromby wraz z Frizem, którzy się spotkali, jak się okazało, w celach prywatnych i nie, nie rozmawiali oni o powrocie ekipy. I niestety nie mamy pozytywnych informacji, bo faktycznie, tak jak widzicie po tytule, ekipa może już po prostu nigdy nie powrócić. Całą akcję mogliście w ogóle nie widzieć, bo był to wywiad, który zabrał siedemdziesiąt jeden tysięcy wyświetleń, więc może większość z was raczej go nie widziała, no ale teraz sami posłuchajcie.
W których ja dostałem to pytanie, coś tam sobie przyżartowałem, że jakiś tam jesteś tam oldboye czy coś, ale to jakby było w formie żartu. Na dobrą sprawę ja jestem takim człowiekiem, że nigdy nie mów nigdy, ale wydaje mi się, że no nie wróci w takim starym składzie. Ale czas pokaże, może, może coś fajnego się wydarzy, bo to też jakby jest y, czasem spoko dla tak zwanej fabuły życia, nie? Że coś wydarzy się w uniwersum, y, jakiś obrót spraw czy, czy coś takiego, ale mimo wszystko, tak jak mówię, no raczej w, w takim starym składzie nie wróci na zasadzie, nie wiem, że za miesiąc wyjeżdżamy i nagrywamy serię odcinków. To raczej tak nie będzie.
Ale to, co wyłapałam z twojej wypowiedzi, napisałeś Karolowi, że go widziałeś, czyli macie relację. Bo po rozpadzie był...
No, wiesz co, na TikToku, że ci przerwę, na TikToku ludzie wyłapali, że byłem z nim sobie coś zjeść, jak byłem w Krakowie. Owszem, byłem i jakby to byłem ja.
Nie jesteśmy wrogami i, i na, na, na dodatek znamy się bardzo długo, e, więc ja uważam, że nie musimy być na jakiejś relacji, w sensie w inter... Jakby nie poszedłem z nim, żeby ludzie mi zrobili zdjęcie, poszedłem z nim prywatnie, a to, że ludzie zrobili zdjęcie, to to już jest ta... To już jest ta wypadkowa tego, że jesteśmy popularni po prostu, no i jakby chcąc, nie chcąc, trzeba się pisać na takie coś, ale no co, to jest jakby normalna sprawa. Poszedłem z nim na zwykłe, prywatne spotkanie.
No i dowiedzieliśmy się, jak sami słyszeliście, dosyć dużo. No, czy szykuje się coś? Szykuje, ale czy będzie to tak, jak dużo osób myślało? Na pewno nie. No i detektywi co do tego spotkania mieli rację, ale do powrotu chyba raczej nie. No nie jest to, jak widzicie, to, co, czego by ludzie chcieli i myślę, że po prostu no, trzeba to wziąć pod uwagę, że nigdy tak może już się nie wydarzyć. Jest to dosyć smutne, no jest, ale no co, zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie, no bo może akurat się zaskoczymy, mile bądź yy, nie mile, ale mam nadzieję, że mile. Dziękuję wam za oglądanie tego dzisiejszego odcinka. Jeśli film wam się spodobał, zostaw lajka, suba, komentarz. Dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się już za jeden albo dwa dni. E, zostaw łapkę, bo na sto pięćdziesiąt wrzucę wam jutro film. Taka niespodzianka dla osób, które oglądają do końca. Cześć, kocham was. Elo, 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 koment, najlepszy kanał w Polsce. Elo, siema.